Cześć, witamy na kanale Sportano. Ja mam na imię Ewa.
Ja jestem Maciek, prowadzę na co dzień sportowego vloga Dajesz, Dajesz.
No właśnie, Ewa, Maciek i gravel. Właściwie czym jest gravel?
Gravel jest rowerem, który z powodzeniem mógłby być tym naszym jedynym rowerem.
Jedynym.
Pozycja jest nieco bardziej wygodna niż na szosie, mamy tutaj nieco grubsze opony, mamy dużo różnych punktów montażowych do zamontowania toreb, błotników, w związku z czym jest to rower idealny na różnego rodzaju wycieczki i wyprawy. Klasyczna turystyka rowerowa kojarzy nam się zazwyczaj z torbami, z sakwami, podróżowaniem z takim pełnym ekwipunkiem i żółwim tempem podróżowania, a bikepacking jest czymś zgoła odmiennym.
Bikepacking to przede wszystkim podróżowanie na lekko, szybko i jakby musimy skupić się na tym, żeby wziąć jak najmniej najbardziej potrzebnych rzeczy.
Do tego, żeby jeździć na lekko, służą nam specjalne bikepackingowe torby. Pozwólcie, że dzisiaj kilka z nich Wam zaprezentujemy.
Pokażemy Wam teraz kilka najpopularniejszych toreb. Różnią się od siebie pojemnością, zastosowaniem i miejscem montażu. I na przykład mamy takie zazwyczaj mniejsze torby, które montujemy na górnej części ramy. Mamy takie torebki, które montujemy na kierownicy.
Tak jest. Mamy też tak zwane podsiodłówki, czyli torby, które, jak sama nazwa wskazuje, montujemy pod siodełkiem. I mamy torby, które montujemy w środku ramy, czyli tutaj.
I z takim zestawem myślę, że spokojnie spakujemy się na kilka dni.
Tak jest. No to co?
Montujemy.
Montujemy.
No i voilà.
Mamy tutaj zamontowane cztery torby. Generalnie idea jest taka, żeby te torby były jak najciaśniej podopinane, żeby nic tam tutaj nie majtało. To oczywiście ta torba po dociążeniu, po wypełnieniu yy, powinna być ciasno dopięta. Chodzi o to, żeby te torby były de facto w takiej linii naszego roweru, czy linii naszego ciała, żeby cały zestaw był jak najbardziej opływowy.
My już tutaj w pełni doposażyliśmy naszego gravela, ale warto powiedzieć, że przed montażem takich toreb powinniśmy okleić ramę naklejkami, żeby uniknąć porysowania lakieru.
To jest bardzo dobra wskazówka. No to co, to może powiedzmy sobie, do czego te torby najlepiej wykorzystać i co tutaj należy spakować. Oczywiście panuje tutaj pełna dowolność. My Wam powiemy, jak my korzystamy z tego typu toreb. Może zaczniemy sobie od torby na ramę, ponieważ...
Ja powiem, jeśli mogę Ci się wtrącić, że to jest moja ulubiona, ponieważ nie jeżdżę na duże wyprawy, ale w takich krótszych bardzo się przydaje to, że wszystko, co potrzebuję, mam zawsze pod ręką. Ja tutaj wsadzam telefon, jakieś żele energetyczne, czasami wsadzam rękawki, tudzież nogawki, bo w trakcie dnia pogoda się zmienia, więc tutaj ciach, najpotrzebniejsze rzeczy.
Mhm. Tak jest. To jest, to jest najłatwiej dostępna torba w czasie jazdy, więc zasada, pakujemy tutaj te rzeczy, które nam w czasie jazdy mogą być najbardziej potrzebne.
Torba na kierownicę. Ja bym tutaj schowała coś do jedzenia. Jest też czasami nazywana to torba lunchboxem, więc jedzenie. Ja bym też wrzuciła jakiś mały aparat cyfrowy.
Super, tak jest. To jest też torba, która jest łatwo dostępna. Torba pod ramę. Zwróćcie uwagę na to, że ta torba jest z tych wszystkich toreb zamontowana najniżej, w związku z czym tutaj powinniśmy spakować najcięższe rzeczy, jakie zabieramy. Ja zazwyczaj pakuję tutaj narzędzia, dętkę.
Małą pompkę.
Wszystko to, co jest ciężkie, co powoduje, że ze względu na wysokość środka ciężkości roweru powinno być najniżej, pakujemy do tej torby.
Ta torba y, konkretna też jest ciekawa, ponieważ mamy do niej dostęp z dwóch stron.
To ja powiem, że ta z kolei jest moją, moim ulubionym typem to, torby, czyli torba e, podsiodłowa. To jest torba, która świetnie się sprawdzi, kiedy na taką wyprawę gravelową przyjeżdżamy do cywilizowanych miejsc noclegowych, czyli do jakiegoś hotelu czy hostelu. Samą...
Czyli Maciek nie lubi namiotów.
Ja lubię namioty, ale przyznam szczerze, że jeśli chodzi o wyprawy gravelowe, cenię sobie dostęp do prysznica. Więc yy, zazwyczaj korzystam z niej w ten sposób, że po otwarciu samą torbę zostawiam przypiętą do roweru, natomiast ze środka wyciągamy wkład, w którym ja osobiście pakuję wszystkie niezbędne rzeczy, które potrzebne są mi na nocleg. Ten wkład ma jeszcze jedną fajną cechę, mianowicie yy, po zapakowaniu jest tutaj taki specjalny zawór, który powoduje, że możemy tą torbę jeszcze lepiej skompresować. I o, no i w ten sposób rzeczy po, wyję- po wyjęciu są świeże jak, jak po prasowaniu. No i teraz ten wkład wsadzamy z powrotem do torby i, yy, i jedziemy. Warto wspomnieć, że pakując się na taką wyprawę, przed wyjazdem wszystkie te torby, wszystkie te paski maksymalnie, tak jest, dociągamy tak, żeby mm, żadna z tych, z tych sakiew nam się nie kiwała.
Dociągamy.
No i tyle. Oczywiście istnieje jeszcze wiele innych rodzajów toreb. Są torby na widelce, są torby, które wypełniają całą ramę.
Naszym zdaniem ten zestaw idealnie sprawdzi się na kilkudniową?
Na kilkudniową wycieczkę.
Na kilkudniową wycieczkę.
Na co jeszcze powinniśmy zwrócić uwagę, kupując sakwy i torby rowerowe? Na pewno powinny być wykonane z dobrej jakości materiałów oraz przede wszystkim powinny być wodoodporne, bo na przykład torba podsiodłowa może nam służyć jako błotnik.
I ona zazwyczaj będzie cała od dołu ubłocona, jeżeli jeździmy poza utartymi szlakami. Ale ja zwróciłbym uwagę na jeszcze jedną rzecz. Jeśli chodzi o torbę pod ramę, koniecznie zmierzcie długość waszej górnej rury, ponieważ te torby produkowane są w różnych rozmiarach i nie każda torba pasuje do każdej ramy, więc upewnijcie się, że wielkość tej torby będzie odpowiednia.
Okej, co jeszcze powinniśmy wziąć ze sobą na wycieczkę rowerową?
Tak, to ja może zacząłbym od bidonu. Rzecz z pozoru oczywista, ale pamiętajcie, że kiedy będziecie tutaj mieli zamontowaną torbę, nie będziecie mogli bidonu wyciągnąć do góry, w związku z czym istotne jest, żeby wybrać bidon z koszykiem z bocznym dostępem. Tutaj akurat mamy bidon magnetyczny, bardzo wygodny. Na to warto zwrócić uwagę.
Kolejna kwestia, bezpieczeństwo. Bez oświetlenia ani rusz.
Tak jest, szczególnie, że nasza wycieczka może się przedłużyć. Bardzo często tylne lampki mają specjalny system montażu, który możemy zaczepić na przykład o takie elementy samej torby, w związku z czym pamiętajcie, że lampki nie będziecie mogli zamontować na sztycy siodełka, w związku z czym ważny jest taki uchwyt. Ja może wspomniałbym o jeszcze jednym elemencie, może nie niezbędnym, ale tak jest, czyli o nawigacji.
Równie ważnym.
Warto mieć ze sobą komputer, który pozwoli nam na bieżąco yy, zmieniać trasę i sprawi, że nie zgubimy się w czasie naszej wyprawy. W dzisiejszym filmie to wszystko. My tutaj akurat zamontowaliśmy z przodu torbę marki Ortlieb. Pozostałe torby to torby firmy Topeak.
A po więcej modeli i akcesoriów zapraszamy Was na sportano kropka p l. A teraz życzymy Wam udanych wycieczek, bezpiecznych przejazdów.
I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!